Wyobraź sobie jedną rzecz. Masz fajny produkt, niezły zespół handlowy, robisz marketing, generowanie leadów B2B jakoś działa, a mimo to sprzedaż dalej jest sinusoidą. W wielu firmach w tym miejscu pojawia się to stanowisko – dyrektor sprzedaży. Tylko co on tak naprawdę robi, ile kosztuje i po czym poznać, że masz przed sobą dobrego kandydata, a nie ładne CV bez pokrycia? O tym jest ten materiał. Zacznijmy od roli. Dyrektor sprzedaży to nie najlepszy handlowiec z awansu. To osoba, która układa strategię sprzedaży. Co sprzedajemy, komu, jakimi kanałami, za ile. Odpowiada za wyniki działu, targety, prognozy, budżety. Buduje i prowadzi zespół. Rekrutacja, wdrożenie, szkolenia, motywacja. Pilnuje procesów, lejek sprzedażowy, CRM, standardy kontaktu. Dba o relacje z kluczowymi klientami, szczególnie w B2B. Współpracuje z marketingiem przy leadgeneration i pozyskiwaniu klientów. Mówiąc prościej, dobry dyrektor sprzedaży ma sprawić, że twój dział sprzedaży przestanie być zbiorem pojedynczych gwiazd, a stanie się przewidywalną maszyną do generowania przychodu i leadów. No dobrze, to ile taka osoba zarabia? Według aktualnych danych mediana całkowitego wynagrodzenia na stanowisku dyrektora sprzedaży to około 20-21 tysięcy złotych brutto miesięcznie, a typowe widełki mieszczą się w przedziale mniej więcej 14-29 tysięcy złotych brutto. W dużych firmach i w największych miastach poziomy są oczywiście wyższe, zwłaszcza gdy w grę wchodzi mocna część zmienna. W praktyce struktura wynagrodzenia wygląda zwykle tak. Podstawa, stabilne wynagrodzenie menedżerskie. Część zmienna, powiązana z wynikiem zespołu. Przychód, marża, retencja. To ważne. Dyrektor sprzedaży nie jest rozliczany jak handlowiec od swojej listy klientów. Jest rozliczany z wyniku zespołu i całego procesu sprzedaży, od generowania leadów B2B przez pozyskiwanie klientów, aż po utrzymanie i rozwój portfela. Po czym poznać dobrego kandydata? Jeżeli rekrutujesz dyrektora sprzedaży, zwróć uwagę na kilka rzeczy. Doświadczenie, kilka lat realnego zarządzania zespołem sprzedaży, najlepiej w podobnej branży lub modelu B2B, cykl sprzedaży, ticket. Wykształcenie i rozwój, studia kierunkowe, szkolenia z zarządzania sprzedażą, negocjacji, strategii, ale też nowe tematy. CRM, automatyzacja, AI w sprzedaży.
Umiejętności przywódcze, motywowanie, feedback, trudne rozmowy, egzekwowanie wyników bez palenia zespołu. Myślenie analityczne, praca na danych z CRM, pipeline, konwersje, koszty pozyskania klienta, CLV. Znajomość rynku, rozumienie klientów, konkurencji i trendów, umiejętność ułożenia oferty pod realia, a nie jak się zawsze robiło. Komunikacja. Potrafi rozmawiać z zarządem, handlowcami i kluczowymi klientami, używając różnych języków, ale zawsze konkretnie. Jeżeli ktoś na rozmowie mówi tylko o tym, jak sam świetnie sprzedawał, a niewiele o procesach, danych, generowaniu leadów albo budowaniu zespołu, to zazwyczaj nie jest dyrektor sprzedaży, tylko superhandlowiec. Jakie strategie sprzedaży ma w ręku nowoczesny dyrektor sprzedaży? Tu zaczyna się ciekawa część. Dobry dyrektor wybiera kanały sprzedaży. Sprzedaż bezpośrednia, partnerzy, dystrybutorzy, e-commerce, call center, telemarketing. Decyduje, jak połączyć marketing i sprzedaż, żeby lead generation nie żyło swoim życiem, a handlowcy nie narzekali na słabe leady. Projektuje proces od pierwszego kontaktu, przez follow-upy, aż po domknięcie i onboarding. Dopasowuje strategię do segmentów. Inaczej sprzedajesz małym firmom, inaczej korporacjom, inaczej klientom stałym. W firmach, które rosną, dyrektor sprzedaży często korzysta z zewnętrznych partnerów, na przykład takich jak hotLead, żeby zlecić im generowanie leadów B2B i pozyskiwanie klientów, a samemu skupić się na strategii, zespole i domykaniu największych szans. Drugi ogromny obszar to zarządzanie zespołem. Dobry dyrektor sprzedaży stawia jasne cele dla firmy, zespołu i pojedynczych osób, dba o higienę CRM, żeby handlowcy pracowali na aktualnym lejku, a nie na martwych duszach. Ustala system premiowy, który jest prosty, przewidywalny i spójny z celami firmy. Regularnie prowadzi spotkania jeden na jeden z handlowcami, a nie tylko odprawy targetowe. Wprowadza standardy rozmów, skrypty, szablony maili, scenariusze negocjacji. Pilnuje rozwoju ludzi, szkolenia, coaching, feedback, konkursy, grywalizacja. To właśnie dyrektor sprzedaży decyduje, czy twój dział sprzedaży będzie żył w trybie gaszenia pożarów, czy będzie działał jak poukładany system, w którym generowanie leadów, pozyskiwanie klientów i wsparcie sprzedaży są ze sobą połączone.
Kolejny element to współpraca z innymi działami. Dobry dyrektor sprzedaży współpracuje z marketingiem, ustala, jakiego typu leadów potrzebuje zespół i jak je kwalifikować. Rozmawia z finansami, ustala budżety, marże, docelowe koszty pozyskania klienta. Dogaduje się z logistyką i produkcją, żeby obietnice złożone klientom dało się dowieść. Trzyma kontakt z obsługą klienta, Customer Success, bo to tam widać, czy sprzedaż dowozi obiecaną wartość. Dyrektor sprzedaży, który zamyka się w swoim dziale i walczy o swoje, generuje konflikty. Ten, który widzi siebie jako partnera dla całej firmy, realnie podnosi zyski. Na koniec rozwój dyrektora sprzedaży. Rynek sprzedaży B2B zmienia się bardzo szybko. Nowe narzędzia, AI w prospectingu, automatyzacja follow-upów, analityka, nowe modele lead generation. To codzienność. Dlatego dobry dyrektor sprzedaży stale się szkoli, śledzi trendy, testuje nowe narzędzia, buduje sieć kontaktów z innymi menedżerami sprzedaży. Rozumie, że generowanie leadów B2B i pozyskiwanie klientów dziś wygląda inaczej niż 5 lat temu i dostosowuje do tego strategię. Jeśli jesteś właścicielem firmy lub zarządzasz sprzedażą i zadajesz sobie pytania, czy to już moment na dyrektora sprzedaży? Jak go szukać? Jak rozliczać? Jak z nim pracować? Jak poukładać generowanie leadów i wsparcie sprzedaży, żeby miał z czego budować wynik? To ten materiał jest dobrą bazą startową. A jeśli chcesz, żeby ktoś pomógł Ci poukładać cały system, od lead generation przez call center i telemarketing, aż po proces sprzedaży B2B, możesz odezwać się do nas. hotLead od lat pomaga firmom w Polsce w generowaniu leadów B2B, pozyskiwaniu klientów i budowaniu efektywnych działów sprzedaży. Wejdź na hotlead.pl, umów bezpłatną konsultację i porozmawiajmy o tym, jak powinien wyglądać dyrektor sprzedaży w Twojej firmie i jak zbudować mu środowisko, w którym naprawdę dowiezie wynik.